I'm a bouncy penguin. Bounce with me. Bounce, bounce, everybody bounce, bounce, down to the water and jump right in. Bounce, bounce, everybody bounce. Do like I do, I'm a bouncy penguin. Bounce, bounce, everybody bounce, bounce, down to the water and jump right in. Bounce, bounce, everybody bounce. Do like I do, I'm a bouncy penguin.
Elo, elo, tu hujston2 i mój kolega.
Dexter!
No i to jest nasz czwarty odcinek LS 2011. Nie odzywaj się, pijany.
No, chcieliście muckę kukurydzy.
Nie chcieli, debilu, tylko ty się chciał kiedyś.
Oni chcieli, tylko chcieli sobie po prostu w tym multi.
Miśniaczku,
No. I nie denerwuj mnie. Bo,
O, patrzcie, my mamy tak realnie, daj. Za C. O. Ale będziecie kurwa zazdrościć chuje.
tak to pobrał mody?
Ja. <laughs> O, ale realnie! Normalnie ja nie mogę.
No na drugą nogę i tak mogę. A teraz żegnam.
Nie, bo druga mi się urwała. Co ty zrobiłeś?
Tak, tylko jeszcze
A gdzie masz jeździć?
No jeszcze mi rozłożyć siedra. O, już.
No rozłożył ci debil.
Sam jesteś debilem.
Naucz się patrz.
Chuj stąd.
No właśnie.
Chuj! Stąd dwa.
No rany, wziął to z komentarza, ale to jest kipa. Mogę usunąć każdy komentarz. I nikt nie będzie wiedział, co nie pilnuj. Pam, pam, pari, pari, pam, o pim, pa, pa, pum, pa, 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 pam, pam. Co tak to leci?
Ej, no skręciłem jeszcze w złą stronę przez ciebie. Zduprzaj.
A co ja żebym ci powiedział?
Nic.
No co ja ci powiedziałem?
Nic!
No, co ci powiedziałem? To co ci powiedziałem?
Nie będę przeklinał.
Tutaj gram. Co ja ci teraz powiedziałem?
Wszystko i nic.
Spróbuję go poddenerwować, żeby był ekstremalny.
Niebezpieczny.
A, seksualna niebezpieczna. <laughs> Jesteś bardziej tłusty niebezpieczny. <laughs> Na burka tak będę teraz mówił. <laughs>
No idź jutro do szkoły. Bo do szkoły się chodzi, Piotrek.
Bardzo. No chociaż się ten co jutro nie idzie.
Ja nic takiego nie powiedziałem.
Tłusty, niebezpieczny. Burkowi tak będę teraz śpiewał.
Się to zmienię.
No.
Kurwa, nie mogę się stopę. Czekaj. 25. To jeszcze jest 10 minut, 35. Rozmawiaj z widzami.
Elo, elo, 320 to chuj, chuj, hujston2 i mój kolega Dextus.
Dekstuś, kurwa, do siebie to dekstuś, nie? A do mnie to chuj od razu, nie?
Nie moja wina tego pingwina.
Masz coś do mnie, lamusie?
Ej, lamo!
Co żem ci zrobił?
Mówiłem, nie klikaj Xa.
Co kurwa?
Tak, dlatego mi tu tak... A, ja już wiem, dlaczego mi tu tak wycięło więcej.
Czemu?
No i widzisz, że mi się teraz użył.
Mazgaj.
Nie przeszkadzaj mi, bo grać nie mogę przez ciebie.
A co ja ci robię? Mazgaju. Ja do niego mazgaj, a ten do mnie z pyskiem.
No.
No, znaczy, mogłem się obronić.
Jak to było z tym rodzynkiem?
Zamknij się tinki winki, bo wyjebie ci w rodzynki. Ale najlepsze było to. No, ona do mnie, no, mogłem się obronić. No, mówię do niej, uspokój się, wariatku głupia, a ona do mnie z rurką.
<laughs> Od odkurzacza.
<laughs> To było najlepsze, uspokój się, wariatku głupia.
Co się robiło?
No właśnie nie wiem. Sam się zobaczył. No kurwa, znowu tak będzie świeciło jak ten kurwa ten. Wiesz co?
<laughs> Żaróweczka.
No, tylko na chwilę całe okolice. Całe miasteczko się świeciło. Ale krzywo jeździsz. Kukurydza jest w rzędach.
Tu nie.
Jest.
To są rzędy, to ja jestem Antoni.
Banderas. Antonio Banderas. Ha, Pisklaka pozdrawiam.
Tak. Materac.
Co?
Materac. No.
Pisklaka pozdrawiam.
Wbijajcie, jak on ma pisklak jakoś tak.
Pisklak 95.
No, wbijajcie na tego użytkownika Pisklak 95, bo dziecko płacze, że nie ma dużo oglądnięć, no bo z takiej gry to nikt by nie chciał oglądać.
Quake 3.
Uhu.
Teraz sobie ten śmiech. No co?
Kto to ogląda, jest debilem.
Kto? Co? To? Ja to oglądam.
No.
Wczoraj to oglądał, jak Pingui się śpiewał.
No i tyle.
Przynajmniej baterii nie muszę marnować. <laughs> Samie. Fajnie, nie?
Nie.
27. Kurde.
Aż się zrąbał.
Już myślałem, że mi składa header.
Nie, tylko trzeba równo jeździć. Farfoclu.
Pietrus.
Ale śmieszne.
<laughs> Bła.
Ale się śmieję. 20.
20. Ej, znowu mi składa header.
A jak to było z tym osiołkiem? Czy jak?
<laughs>
Oslica? Nie wiem, jak on to powiedział. Tak fajnie, nie?
Mów.
No było, bo była oślica i muł. To ta oślica cała, kurwa, bo niesła, kurwa, trzy bułeczki, kurwa, czy co to tam było, a tam jest już sześć, kurwa, bochenków. No, a o czym to niby było? To o czym to było?
No, oślicy!
No, ale ona niesła bochenki, kurwa.
Nie, paczki jakieś.
No, z kanapkami. <laughs> A skąd wiesz, co było w środku? A może akurat chleby niosła?
To chleby czy bochenki?
Dla Żydów.
No. No ja mam motor napędzany stadem murzynów. Normalnie się tam siedzą i se pedałują. No. Jeszcze normalnie wygodę mają, szambo se piją, no. Każdy by chciał.
A wiesz, co robi grupa Żydów stojąca przed domem? No, przed domem?
Nie.
Żydopłot. Fajne to było.
To my zrobiliśmy, jak autobus się
Wow, widziałem!
ten, no, torek.
W wtorek. No, tydzień tak napisał. A u Gali coś też tak było w tamtym roku, pamiętasz? Było wtorek, poniedziałek. A, kurwa.
Moja mama. Nie pytam cię o zawód, Piotrek.
No ja ci to powiedziałem i już, kurde.
Tak, ta, jasne, chciałeś.
Widzisz, że zamknij się, bo pingwin rozmawia przed telefonem. No kurwa! Gdzie te chleby?
A łośnica gdzie polazła?
Ciekawe ci, jakby tak rzucić pingwina na ścianę, to też byś tak...
Tak.
Znaczy nie tego. A już nic.
Będzie też odcinek, jak sobie normalnie mucę sobie zboże zwykłe, normalnie sobie mucę. Mucę sobie również inne rzeczy.
I doisz krowki. No nie będzie filmiku o krowkach? Piszcie w komentarzach, czy chcecie film o krowkach, to on będzie chciał wtedy zrobić film o krowkach i ja wtedy będę sobie zrobił z nim krowki i wszyscy będą zadowoleni.
Z krowek.
No właśnie. Wszyscy będą sobie oglądali, jak doimy krowki.
Krowki. A wy lubicie doić? Krowki? Która godzina?
Co?
Która godzina?
30!
A ja myślałem, że w pół do.
No, jest 6:35, nie widzisz, masz tam zegarek.
6.
7.
Co mnie kłamiesz?
A co już mi powiedział?
8. 38.
A, 8.
9. Widzisz? Żartowałem, że 8.
Szybkie te minuty. 40, ale kurwa w chuja mnie robisz?
A nie, bo 41.
Nie, bo 6:06, 2.42 i słoneczko.
Żal mi ciebie.
Ta dziura to jest 2?
Żal mi.
Co chuje?
Aha, który pierwszy lepszy.
<laughs> Zależy, kurwa, jakbym miała taką dziwkę jak ta królewna pizdolona, no jaki by się to chuj zmieściło.
No, polecamy ten. O. Bajeczkę? No, opowiem ją.
Bajka o królewnie pizdolonej. A to jest takie stare...
Sztos za sztosem, pamiętasz, Kacia?
No, tego chlapie. Przy czym takie darcie było, że się w dupie zapaliło. No to tak tam leciało.
Tak naprawdę, że cię napisali, że kondom może wybuchnąć.
Co? A na tym. Na tym
No, na tamtym też.
takim, co było tam napisane na krześle, jebać kogoś tam, no nie?
No.
I ta tak przeczytała, no nie? A za chwilę tak zmarła, tak jebać! I się niby to przeczytał. Tak dla całego. Mów głośniej, bo nie słychać.
Dobra!
Nie dziś się, bo oni mają podgłośnione. Bo ja w każdym filmiku każę, żeby podgłośnili se. A co żeś mi powiedział?
No, podgłośnili.
No właśnie.
Podgłośnili.
Podgłośnili.
Sili.
<laughs> Ale teraz pierdolę.
No jeszcze traktorek muszę wziąć.
Podgłośnili. Podgłośnili. No to dobrze mówię. A co ma powiedzieć? Podgłosili? Kurwa? <laughs>
Stój! Gdzie?
Farfoclu. O, ten już kończy. Grubo,
Dobra, muszę wziąć tą 60.
A co mnie to obchodzi?
Farfocel.
<laughs> Nie muszę tego powiedzieć.
Farfocel!
Farfocel.
No właśnie. O, ten też tak, ten na siodełku skoczy sobie.
Kurwa, teraz się skapłeś? No i go pniata.
Proporcjonalna ta przyczepa 80.
No, idealnie. Żeby by było tym złomem tam jechać. No i ale można go zmieścić przyczepkę.
Opornika. A tam jest cyklop.
Właśnie, musimy zrobić odcinek z cyklopem. Cyklopem.
To będzie...
Cyklopem. Cyklopem.
<laughs> Cyklopem.
<laughs> Pomyliłem się.
No bo to cyklop. Klop.
No. <laughs> Uderzyłem.
<laughs> Sorry.
O, forfeit. Poprawię wysypiłem zboże na przyczepkę.
No kurwa, i znowu się będzie tyle wsypywało. I nie przeklinaj nic. O, jedzie ta cipa już. Pizda, i zaraz tam skręci. Chciałem cipę znam, chociaż nie, nie masz krów, to pewnie przejedzie. A i już cipa skręciła. Kurwa.
Nie masz po co jechać, debilu jeden.
No, i zaraz tu UFO wyskoczy z krzaków i zadupcy nazwą.
I tak krowek nie mam. Bo orą kultywatorem.
Ten kobieta się nie. A czemu tu jest tak w połowie zaorane?
No bo tak go ustawiłem forfeit.
Aha.
Karyple.
Kaci.
Wszystkiemu mówię, jak wychodzi zawsze z busa karyplu. Nara karyplu.
No, dobre kanapki.
Zbugowany.
Nie są kanapki, nie mogą być zbudowane. Znaczy chyba, że widziałem. Nie ma kurwa spleśniałe.
Kto ma zbugowane kanapki, to mówi. Pisać w komentarzach. Mam spleśniałą kanapkę w plecaku. Wyciągłem ją wtedy i wtedy.
A zgubiłem adapter. Nie mogę go znaleźć.
Jaki adapter?
Do karty.
A to chyba wtedy spadło. Bo co się pytać, co tam spadło. Ja bym powiedział, że
Nie, bo to mi się rozdupcyło. Kartę znalazłem, a adaptera nie. Chociaż adapter jest większy.
sam się.
Nie moja wina.
Na co ci adapter?
Przyda mi się. Bo powiem, jak ma takie kurwa, że jak wkładasz do czytnika, to idzie ci pod obudowę i trzeba potem tego rozkręcać. No. No takie ma. Kurwa. Trzeba być jakimś przechujem, żeby sam trafić do tego. Taką małą dziureczkę masz, że jak wkładasz, to kurwa idzie pod. <laughs> Ej, nie kojarz te. Gdzieś to skojarzy i się cieszy.
No i nie chcę sypać.
No bo musi tak na róg.
<laughs> Widzisz, nie chcę sypać.
O. Brawo.
O, nagramy profesjonalnie.
Ekstremality. Wyżej, wyżej, wyżej. Ekstremalnie.
Jeszcze.
Karzełki! Nie, to ci nie wyszło.
Ciekawe ile mamy.
Kurwa, wyżej cię nie słychać nawet.
Tak tyle mamy zboża kukurydzy. Kukurydzy. Małe te traktory robią jakieś karyple.
No.
Jeszcze moski. <laughs> Siema.
<laughs>
O, zrobić ci cykl szybki zawieszenia. O. O, widzę, że rdzawka. No, rdzawka.
Dobra, kurde, wysuń klawiaturę.
Czekaj, bo nie wiem, czy skończył sypać.
Skończ.
Dobra.
No, to na razie żegnam się z wami, hujston2 i...
Dex.
Wyłączyłeś. A nie, nie.